Jest nas bardzo, bardzo dużo. Mamy nadzieję, że będziecie tutaj się dobrze czuli, a ja poproszę o przywitanie Was tutaj serdecznie panią prezydent miasta, pod której patronatem odbywają się dzisiejsze zawody.
Dzień dobry, dzień dobry wszystkim zawodnikom, opiekunom, organizatorom. 10. jubileuszowe spotkanie. No, tyle osób jest. Gratulacje. Ale to z tego wynika, że co roku coraz więcej osób chce pływać, chce brać udział w koziołkach w Kędzierzynie-Koźlu. Życzę wszystkim uczestnikom dobrej współzawodnictwa, ale też i dobrego samopoczucia i żebyście wygrywali, ale to ma być wszystko w granicach takiej przyjaźni. Dziękuję.
Dziesiąte jubileuszowe spotkanie. Jak widać, wszystkich Was sprowadziło tutaj i jestem przekonany, że z ogromną ochotą wskoczycie do wody i będziecie pobijali rekordy swoje życiowe, ale i wiele, wiele innych. Witam bardzo serdecznie przedstawiciela sponsora, pana Karola. Witam reprezentanta Zaksy, stojącego po mojej prawej stronie, pana Michała Hadałę. Wielkie gratulacje dla Zaksy Kędzierzyn-Koźle za Mistrzostwo Polski. Wielkie brawa! Wielkie brawa. Drodzy Państwo, jubileuszowe, dziesiąte koziołki pływackie, które odbywają się pod patronatem pani prezydent Kędzierzyna-Koźla, uważam za otwarte. Wielkie brawa dla wszystkich zawodników i organizatorów.
Dziesiąte koziołki pływackie. Koziołki powstały tak, żeby to nie brzmiało źle, ale to jest moje dziecko, mój pomysł. Były koziołki siatkarskie przed nami rok i skorzystałem z okazji i chciałem zrobić taki cykl zawodów w naszym mieście. Koziołki pływackie, koziołki siatkarskie, koziołki lekkoatletyczne i to są teraz też koziołki biegowe. To miało być taką wizytówką naszego miasta, jeśli chodzi o sport. Pierwsza edycja odbyła się w 2007 roku, było około 200 zawodników.
No, jeszcze nazwaliśmy to wtedy Międzynarodowymi Otwartymi Mistrzostwami Miasta, tym bardziej, że na każdej edycji przyjeżdżali do nas jacyś goście zagraniczni. W tym roku są goście z Wielkiej Brytanii i ze Słowacji, z klubu Nereus Żylina, którzy przyjeżdżają corocznie na te zawody. 36 klubów bierze udział w dzisiejszych i jutrzejszych zawodach. 397 dokładnie zawodników. Na początku było zgłoszonych 404, ale zostały tam z różnych powodów, z choroby i tak dalej skreślone z listy startujących przez trenerów. No i jest nas 397 osób. Tak, mamy 30 indywidualnych konkurencji i dwie sztafetowe. Pływamy wszystkie konkurencje o długości 50 metrów, 100 metrów, 200 metrów oraz do tego 400 metrów stylem dowolnym. I dwa wyścigi sztafetowe, takie mieszane, czyli mogą pływać i chłopcy, i dziewczyny, obojętnie w jakim zestawieniu. Pływamy dzisiaj 4 razy 50 zmiennym, a jutro 4 razy 50 dowolnym.